Hej, cześć widzowie, z tej strony Pączek i witam was w kolejnym materiale na moim kanale. I dzisiaj nagrywam odcinek z Call of Duty Black Ops Cold War i widzowie, nagrywamy kontynuację misji. Teraz mamy chyba misję właśnie Niewiarygodna, prawda? Bierzemy sobie oczywiście restartuj rekrut. No i widzowie, ja was bardzo serdecznie zapraszam do oglądania, ale zanim widzowie, my przejdziemy sobie do misji, no to zasubskrybujcie kanał Pączek FN i Juliansa i bardzo dziękuję każdej osobie, która sobie to zrobi, a my widzowie nie mamy na co czekać i zaczynamy sobie misję Niewiarygodna prawda.
Informacje od Wołkowa potwierdziły nasze obawy. Perseus przerzucił broń jądrową przez Berlin Wschodni.
To jeszcze nie jest pewne.
Ma bombę, wiem, że ma.
No i co jest? Cisza mi się kurde samo. To jest trochę dziwne. Nie no dobra widzowie, nie ścisza mi się. Ale po prostu tutaj jest nie, jakby słownictwo wulgarne, dlatego widzowie ściszam. No to widzowie tak. My sobie zaczynamy, a wy kliknijcie szybko suba z dzwonem i widzowie bardzo dziękuję. No i my zaczynamy sobie misję właśnie Niewiarygodna to. Wow, ej widzowie, to przypomina wam to coś? Bo mi tak. Mi tak! A nie, mi nic nie zapomina. Wow, ale widzowie mamy! Co jest? Woods. Mamy misję z Woodsem, widzowie. Ale dobra, widzowie, pójdziemy sobie tu. To musimy kocnąć na szczęście, a nie biegać. <clears throat> Wow. Wow. Oh fuck. A dobra, nie, jeszcze się nie zorientowali, bo ja przez przypadek strzeliłem. A nie, ja nie strzeliłem. Dobra, wyciągnąć aparat. Jaki mamy cel? Dobra, mamy aparat, ale tu tego chłopa chyba będziemy musieli zdjąć. Jaki jest cel? Nie wiem. Wow, widzowie. Dobra, my tu musimy zrobić... Zabić, dobra. Dobra.
Dobra, dostał. Fuck, no oni strzelają. Oni są dziwni. Dawać łuc. Ej, czemu ty masz snajperkę? Ja mam taką, ale dobra widzowie, nie narzekajmy, bo ona też jest dobra. No i mamy teraz cel iść tam? Tak, chyba. Musimy zdjęcie robić. Dobra. Tu musimy otworzyć sobie zamek, widzowie, już umiem otwierać te zamki. Z poprzedniego odcinka, widzowie, się nauczyłem. Ale my tak, widzowie, lecimy sobie. Wow, widzowie, patrzcie, i teraz rzucamy, widzowie, sikierą. Ale gdzie on jest? Gdzie on, widzowie, jest? A, ktoś go zabił już, tak? Nie czaję, widzowie, tego. No tak, on tu wychodził, ale tu... Nie wiem, widzowie. Gdzie my możemy... Aha, my tu coś musimy zrobić. Dobra. Musimy, widzowie, iść za celem. Dobra, siekiera. Dead dostał siekierą. Bierzemy jeszcze siekierkę. Tego by się przydało siekierki. To dawaj szybko. On dostał w głowę, widzieliście to? Wow! Ej, ja nie mam nic innego. Fuck. A dobra, widzowie, bierzemy sobie od nich bronię. Wow, ale oni bronię mają. Ale widzowie, oczyściliśmy na razie ich, ale... To jeszcze... Puh! A, rany nie ma, niestety. A gdzie oni? A, snajper. Nie, to jest snajper. Ale widzowie, ja mam właśnie gdzieś tam cel, tu. Właśnie, widzowie, i tu musimy sobie podążać cały czas za celem, żeby wykonywać sobie te misje, widzowie, z wami. No i tak. Ło, ale to jest baza, widzowie, gigantyczna. Tu musimy dotrzeć szybko. No i jestem już tu. A, otwórz zamek. Fuck. Ej, ile tych zamków? Aha, tu? Wow! I kto to jest?
Ło. Dostał. Ale dostał. Jezu, Woods, uratowałeś. Dzięki ci. Mega. Ale uratował nas Woods, widzowie. Co tu się stało, jak nas on uratował? Dobra. Chodzimy sobie. Tu widzowie. Idzie Woods. Aha. Dobra, idziemy, dobra. Podążaj za... Aha, my jesteśmy przed... O, o, o. 3. Dobra, wkurzają mnie, to trzeba ich załatwić. Ło. Aj, dobra, nic nie ma, czysto. Suń się, dobra. A to ty musisz otworzyć niestety, ty. Ło! Aha! Manekin! <laughs> Dobra. Oho, ej widzowie, oni są tu. Zrób zdjęcie głównej ulicy. Czyli gdzie? Dobra. Zrobiłem. Gdzie oni idą? Gdzie oni idą? Z góry musimy chyba osłaniać. No idź szybciej, Woods, no. Dobra, dead. Ej, oficer! Już go nie ma. Ej, dwóch oficerów dostał. Nie! Ej, jak on żyje? Ej, gdzie jest? Granat, kurde, rzucił sobie do... Dead. Dostał, dostał. Dostał, ale dostał. Skąd jeszcze balon? Mamy cel osłaniać tu coś. Dobra.
Aha. Dostał, ale dostał. Ale widzowie dostają mega. A my musimy tam się dostać. No. Co jest, kurde? O fuck, nie, dobra, nie, nie, nie. Dobra. Tego z głowy już mamy. Woods. O, to Woods jest, dobra. A oni gdzie są? Pouciekali? O, no i dymno. Przecież ich było widać. Oni myślą, że ich nie było widać. No to mylą się mega. O, to będzie. Łohoho. Ale dostał z pistoletu. Dobra. Tego już mamy z głowy. Tego też już mamy z głowy. Tego też już mamy z głowy, tylko... Wow. Aha, a widzowie, sorry, że tak się mega rozpędziłem, ale... No musimy, widzowie, sobie to przejść, nie? Musimy, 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 musimy. Ale czemu oni wbiegają, jak potem uciekają? To ja już to nie rozumiem. Aha, manekin. No i co to? Co to? O fuck, jeszcze tu jest. Wow, dostał. Mega. To Woods? Czemu się gapi tutaj? Kurde, nie w tą stronę, mordeczko. Dobra. Dostał. Dobra. Dostał. Dostał. Dostał mega. Dobrze. A skąd jeszcze? Aha, tu kurde snajper był. Co tu się widzowie stało? Chłop ma snajpereczkę. To jest Woods, dobra, ale oni tu walą. Dobra. Wow, dobra widzowie, tu wszystko mamy. A ta broń jest mega OP.
Wow! Uuu, zasłaniaj nas. Aha. Te strzały się liczyły. Ach, no i mamy kolosa, widzowie. Mamy kolosa pierwszy raz w Call of Duty. Nas powitał. Nie no, widzowie, jak my mamy go zabić? A jeszcze tu jest ten. Ej, fuck, uciekam. Ej, no. Nie no, widzowie, już muszę niszczyć hełm trochę chyba. Dead! Nice, Woods! Znaczy, no ja go zabiłem, ale Woods pomógł. Oni czego by nie puścili, kurde, jakieś kolosy czy coś, to by i tak zginęli. Nie? Jest tu? Dobra, chodź, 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 chodź. Wow. Ten kolos już nie wytrzymał, widzowie, tej walki. No idziemy. Aha, tu. Ciekawie się zapowiada ta misja. Woods, dobra. Wszystko jest? No nie bardzo. Oficer. Oficerze, a co ty mi przez ścianę? Tu chcesz bić? Mordeczko. Nie dasz rady. O, tu mamy jakiś cel. No idź, kurde. Dobra. Mamy interakcję. Wow. Aha, no to musimy, widzowie, sobie wybrać ten. Ej, co?
To co my, widzowie, musimy zrobić? Aha, dobrze, widzowie, zrobiliśmy. Dobra, jestem ciekawy, co się potoczy dalej, nie? A tu. Dobra. Tu mamy. Wow. Dobra, plik dźwiękowy. Drukuj, drukuj, drukuj projekt. Projekt. Wow. Ja. A gdzie jest Woods? Tu, dobra. Dobra. Ale widzowie, my tu mamy jakichś wrogów teraz? Mamy. Ej, co? Dobra, wreszcie dead. Ej, co jest? Jeszcze ten. Wow, ej widzowie, gdzie mamy być? Aha, bo... O, już tu jest! A, widzowie, sorry, dobra. Dobra, Woods. Dobra. Dobra, dostał widzowie. No nie no, widzowie, i pewnie tu zaraz wjedzie, kurde, ich czołg i nagle wyparuje tu. No. Aha, nie, to śmigło. No i XD, kurde. Oni to specjalnie robią. Ale dostali! O, widzowie. Ale teraz widzowie tak granat dostali. Aha, ej, widzowie, jeszcze tu jest. Dobra. Gdzie jeszcze są? Woods, dobra, jesteś, jesteś, jesteś. Musimy sobie jeszcze tu iść. No, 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 dawaj, dawaj. Rozwalić tą amunicję, teraz jest najważniejsze to. Otwórz drzwi.
Ej, co jest? Wow! Ej, kolos! No nie! Tylko nie ten srolos, kolos, pierdziolos, no. No nie! No nie da się tego odrzucić, no. Dead! Dobra, kolos dead. Ten wkurzal jest. Już w niebie. Znaczy no w niebie, nie wiem, może w piekle. Ale widzowie, ja mam nadzieję, że pójdę do nieba, a nie do piekła. No i kolejny kolos, fajnie. To widzowie, wydaje się mega trudna misja. Dobra. No i jak on to rzuca? On tutaj takie dziwne, dziwne rzuca. Ej, widzowie, patrzcie na to. Gdzie on jest? Gdzie jest, widzowie, ten kolos? No gdzie on jest? Tu. Da, dostali już. Poszli. Gdzie oni? Ło! Dobra, dostali. Teraz bierzemy naszą broń i teraz czyścimy ich. Teraz możemy czyścić bez kolosa tego, bo... O fuck! Fuck, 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 fuck. What? Dobra, jesteś. No i ktoś jeszcze jest? No, ktoś jest? Gdzie niby? Aha, bo my musimy iść do czołgu. Dobra, widzowie. Owsać. Wow, widzowie, teraz oni będą nadążać i ten. Aj. No i widzowie, tu się da, nie? Aj, kolosa kurde na strzała mamy. Ale spadają. Wow, no i widzowie, tak się da żyć, tak się da żyć. No teraz... Dobra. Oj, zawalił się dach nawet na nich. Wow, widzowie, patrzcie na to, patrzcie na to, widzowie. Nawet drzewa to kosi. Aha, no. A i by czemu? A nasz transporter został zniszczony. Trzeba, widzowie. Dobra.
Dobra, teraz Teo, żeby zabić. Dobra. Dach już na nich. No, dobra. To już z głowy, to już z głowy. Dobra. <laughs> Dobra, co tu się, widzowie, dzieje? Jesteśmy w mieście jakimś, kurde. Ej, no widzowie, jak ja mam to zrobić? Ej, widzowie, wy to widzicie? Trochę dziwne. No i patrzcie, widzowie, leci tu. Tu, tu. O, dostał ten z rakietnicy. Dead! Dobra. Dobra. Jest, udało się. No i widzowie, chyba to mamy. No i widzowie, chyba właśnie sobie zakończymy odcineczek, bo już koniec misji. No i widzowie, widzimy się w kolejnych odcinkach. Subskrybujcie kanał Pączek FN Julianson. Oczywiście z dzwoneczkiem i na.